Słyszałam od niektórych moich subskrybentów, jakich znam osobiście, że domagają się, a jest ich bardzo dużo, było około nawet piętnastu czy tam szesnastu. Może, nie wiem, dochodzą coraz to więcej osób, których nawet nie wiem, a więc dzisiaj też w ogóle nowy subskrybent, Kuba, który ma kanał, z którym bardzo często nagrywam filmy, dokładnie, a jestem jego kamerzystą i, i, i robię i podsuwam mu pomysł na filmy, ale on to jest naprawdę przed filmami to on, kurde, wrzeszczy na mnie, że kurde, N, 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 nie tak, nie tak będzie zwolnił. Kurde, co mnie mi to tam lata, czy mnie zwolnisz, czy nie, i tak mi nie płacą. Żeby złotóweczkę. To się będzie godzinę ładować, niech znajdę. Tutaj wlatuję nowy film z Kacprem Riec. Tutaj, kurde, zrzut ekranu. Nagrywanie właśnie ekranu trwa. I pochłonę dwudziestego siódmego maja. W ogóle godzina, godzina jest niesamowita, co nie? I love you. Godzina. Moja ulubiona. Dobra, mi tutaj się to ładuje. Za dużo jak na Robloxa. Wchodzę. Roblox, wkurzyłeś mnie. Dobra, włazimy z powrotem na gierkę. Polecam w ogóle grę online. Bardzo przyjemnie się gra. Zrobisz swojego własnego skina. Żeby nie zaprosić znajomych. Jakby co, ja wiem, nie jestem youtuberem, tak jak ci inni, co mają bobuksy i się chwalą bobuksami. Ja nie mam bobuksów. No i pokłóćcie się z tym, że jak będę miała kurde, zero lat. Zero. W sensie, że nigdy. To wam dam. <laughs> Co? To brzmiało tak głupio i chamsko. Jezus, zresztą chamsko. Wszystkie moje odzywki, które są chamskie, wszystkie chamskie, a więc no. Teraz tylko bawię się tym czymś. Tylko bez powodu. Teraz będę godzinę tak czekać. I hate.
Mój skinek, wszystko normalnie. Ładnie jak zawsze. Co by tutaj zagrać? Dajcie się jaki grał. Jaki tower w ogóle, co? Było na takim testu. Ja pamiętam, test był z chłopakami. Gier. West. The Face. Czy coś tam. Survival. U, to brzmi fajnie. Ja nienawidzę kotów. Ten hiszpański tower, a więc włażę. Nie pytajcie się, że sk- skąd wiem, że hiszpański, po prostu trochę się uczę tego języka i osobiście go bardzo lubię. Zwłaszcza słaby zakręt po hiszpańsku. Tak, to moje ulubione słowo. Nie czepiajcie się. Jesteście. Tak osobiście to ja kotów nie lubię. Ale lubię hiszpańskie to. Też pi. Oj, oj, to było piękne. Ja z tym robię screena. Ja proszę. Taki piękny co był. O, właśnie z tym czymś. Proszę, screen. Robimy. Wys- wyślemy potem do Kuby. Kurde. Ale szpin. I hate cat. Czy tak można to powiedzieć? Uuu. Czemu nie lubię kotów? Koty mnie kochają. Taki problem jest, że ja nie lubię kotów, ale I love them. Uuu. No można sobie dobrać ciuchy, a więc robimy top model. Top model. O, face'y są ładne. Ma dream face. A nie gadajcie, że teraz będę miała tego face'a. Jeszcze by brakowało, że Original Roblox miała tego face. Proszę, teraz mam. Proszę. Nie mam face'a. A więc no, to trzeba tutaj tak sprytnie. O, perfect. Włosy są jakieś. Też pobawimy się chwilę w top model. Tak mi się podoba. Nie wiem czemu. I don't go. Działa. Perfect baby. A więc jest fajnie. Elgato Tower jest. Zawrócił już.
Więc oceniam no, ją ocenić średnio cztery na dziesięć. No bo lubię kotów, ale e, za samo zrobienie towera oceniam trochę więcej niż ten. Du, du, du. No tak to się kończy. Robloxowe lagi, tak to się kończy. Wow. Boże, te piękne koty tutaj. Jest taki film fajny, kupię się. Lubię psi, lubię psi, ciuba bubś, ciole i ciebie. Taki genialny film Kuby, no. Po prostu aż warto zasubskrybować jego kanał. Nazywa się Kuba. Lubi żelki dwa zero dwa dwa i pyta się, ja mu nazwę wymyśliłam. Tak, Kuba lubi żelki dwa zero dwa dwa. Nazwa w ogóle. Uuu. Kawa ziołęciża. Czemu tak ludzie bardzo kochają bacony? Nagrywam tyle filmów, że a ja jestem taki dobry, pomagam baconkom, bo oni są biedni. Bogaci ludzie się przebierają za bacony dla testów, a i tak im robuxów nikt nie da. Skupię w ogóle. Nie to, że hejtuję bacony. Baconki są spoczko. Jak ktoś lubi ten styl, to niech sobie lubi. Ja lubię styl nie Slender. Może mam taki. Ja lubię mój styl, okej? Mój styl jest jedyny w swoim rodzaju, w sensie, że M, M, wszystko normalnie, tak. No super, no można tak powiedzieć. Taki jeden problem, bo mnie mylą z chłopakiem na każdej grze. No, nie to, że trochę mała przesada. Tylko, no, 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 nawet można powiedzieć, że, że wychodzę z tego towera. No. Ten film będzie dość długi, bo przetestuję nawet, kurde, pięćset towerów, zając mniej. I film będzie trwał, no, nawet z dwadzieścia minut. Ale mm, na chyba te pięćdziesiąt subów albo specy-, na specjalne z kolegami możemy nawet coś zaśpiewać, bo Kuba ma bardzo wiele fajnych pomysłów na piosenki. O Jezu. The Kill, The Killer. Script for Fight.
Pies w ogóle wlazł. Się nie wiem, nie, ale e, e. Liv. Tak, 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 to się nazywa. Pastel Pink Tower. Coś, coś idealnego dla Kuby. Ja... Dobra, na specjalnie też. Piosenki jakiejś grupy gramy w Pastel Pink Tower. Piosenka niezbędna będzie Isco Moreno. Czyli piosenka jakiej dzisiaj Raining Tacos. Tak, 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 tak. Bo nie sprawdzałam, ale piosenka podobno powróciła do Robloxa, więc... It's raining tacos around the sky, tacos. Mój pies las, stop in your row, stop in your row. O, uuu. Asiu. Ja lubię, nie, nie, ja mam... Perfect baby. Tak można. Raz. No. Piękny ryj. No. Uuu. Ja ci... Nie wiem czemu, ale moi koledzy narzekają to, że zawsze gram na jakimś... Chyba, że mamy to coś. I czemu ja bez tego mogę na takie coś, na takie odległości? To, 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 ja tak robię. It's raining tak. Może skoczymy tu, żeby być wyżej. Dobra. Robimy ninja szum. Będzie jakiś tower większy. I czemu ja jestem tak szpilka? To tak chyba nie powinno być, co nie? Co ja kojarzę z towerów. Nie powinno być aż takie szpilki. I, i, i nie powinno się to tak zawsze. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. To musi być tak mega wysoko. No, no wiecie, że mnie porzuciło dużo za... Schodów. No to będzie git. Tam się cofam, okej. Okej. Szum, szum, szum. Ławeczka. Tak ładnie można sobie zrobić cute zdjęcie. Ale ja lubię takie zdjęcie. I znowu zgubiłam. No to lepiej stąd wyjść. Nie, nie, ja nie jestem typem gracza, co próbuję. Doktor Fusion.
Hmm. Opi, no wszystko jest. Ro... Czemu ja chcę w to wejść? <laughs> Nie, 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 nie lubię anime jak socjal, coś tam, tam, nie tam, nie czytam niczego. Co to jest? What is this? Hmm. Ostatnio jak grałem, to były gry tekstowe, z maskotami. Już dwanaście minut minęło, miało być dwadzieścia, ale już kończymy film. Pa.